Haha, nareszcie powstałem, ale chwila, coś mi nie pasuje, czemu świat jest pusty. A zresztą walić to, łatwiej mi będzie przejąć świat, hahaha. Zaraz kurwa, kim ty jesteś?
A takim se imperium.
Jakoś ci nie ufam.
Dobra, bo chcesz zostać moim sojusznikiem, bo flagę masz fajną.
A propos flagi, to mi się twoja nie podoba, będziemy mieli sojusz, jeśli ją zmienisz.
No okej. Ej, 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 ała i mnie głowa boli.
Dobra, jestem, więc czas podbić ziemię.
Witam wikingowie.
Ej, a ty mi tu gdzie z tymi łapami?
Dobra, masz je, mimo że bym cię rozpierdolił na dwa hity.
Co ty powiedziałeś? To umówmy się na solówę. Dobra, tylko czekaj. Gotowy?
Gotowy.
3, 2, 1.
Mam tego już dość, patrz tam, ktoś cię atakuje. Dobra, jestem pierwszy na moim kontynencie, zajmę jak najwięcej ziem. Sudan już tu się chyba magicznie nie zrespi, ale południowy tak.